Dzień dobry, dziś mamy piętnastego listopada, a tytuł naszej refleksji to Powtórka w wyobraźni. <clears throat> Korzystam z wyobraźni, by rozwiązać problem. Dzisiaj puszczę w ruch fantazję. Zamiast wracać myślami do wydarzeń z przeszłości, wyobrażę sobie, co chciałabym, żeby mnie spotkało dziś. Przed stresującą sytuacją poświęcę trochę czasu na wyobrażenie sobie tej sytuacji. Wyobrażę sobie, jak chciałabym się w niej poczuć, jak chciałabym się zachować i być traktowana. Taka próba w wyobraźni pomoże mi przygotować się do wyjścia na spotkanie stresującej sytuacji z zapasem pozytywnych emocji. Mam bogatą wyobraźnię. Może to właśnie fantazje pozwoliły mi uciec przed nieznośnym życiem. Dzisiaj będę dla siebie opiekuńcza. Będę sobie przekazywała zdrowe komunikaty. Puszczę w ruch fantazję. Uczynię z mojej wyobraźni narzędzie terapeutyczne, przy pomocy którego łatwiej mi będzie radzić sobie w życiu. Yy, hmm. Wiecie co, z naszej fantazji rzeczywiście warto korzystać. Warto korzystać, ale w dobrej wierze i z umiarem. Yy, bo nasze życie jest nie lada wyzwaniem. Naprawdę, jesteśmy po prostu mistrzami. I nie potrzebujemy tworzyć sobie złych scenariuszy. Po co robimy to sobie? Po co? Sami się nastawiamy yy, i zaczynamy się bać, co, jak ta, ta sytuacja będzie wyglądała, Boże, to ja sobie poradzę i w ogóle, i w szczególe. A jeżeli na przykład wyobrazimy sobie, jak chcielibyśmy się czuć w tej sytuacji, jak chcielibyśmy być traktowani w tej sytuacji i, yy, i jak tak się nastawimy, to nie będziemy się bali. Także tego Wam życzę, żebyście tak podchodzili do różnych spraw, tego sobie życzę. Yy, życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, żebyście się fajnie czuli, żeby dzień był taki fajny, cieplutki. Wysyłam moje serduszko. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Pa.